W 2019 roku niemal 690 milionów osób na świecie głodowało. Jest to średnio 1 na 10 osób żyjących na naszej planecie. Najnowsze raporty mówią, że do końca 2020 roku z powodu kryzysu wywołanego epidemią COVID-19 liczba ta może wzrosnąć o ponad 130 milionów osób. Co roku z powodu głodu umiera 5 milionów dzieci. To średnio jedno dziecko co 4 sekundy, a to oznacza, że od początku naszego filmu zmarła już dziewiątka dzieciaków. Problem głodu nie jest problemem nam odległym, ponieważ głód istnieje również w Polsce. Różne organizacje mówią o tym, że około 10 do 25% dzieci w wieku do 14 lat cierpi przez głód i spożywa najwyżej jeden posiłek dziennie w naszym kraju. Najwięcej niedożywionych osób mieszka jednak w Azji. Jest to 381 milionów osób. W Afryce 250 milionów. W Ameryce Łacińskiej i na Karaibach 48 milionów. Jednak jeżeli obecny trend się utrzyma, w 2030 roku to Afryka będzie domem dla ponad połowy wszystkich niedożywionych osób na świecie. Niedożywienie powoduje 55% wszystkich zgonów na świecie. A w tym samym momencie na tej samej planecie jest około 700 milionów osób otyłych, ponad 2 miliardy osób z nadwagą i szacuje się, że ponad 30% światowej żywności jest marnowana. Istnieje też wiele organizacji, które walczą z głodem i wspierają kraje, gdzie problem głodu jest największy. Pozostaje więc pytanie, dlaczego? Dlaczego głód nadal istnieje? Przyjrzyjmy się najpierw przyczynom głodu. Jest to po pierwsze skrajne ubóstwo, ale również, a może nawet wcześniej, konflikty zbrojne, autorytarne formy sprawowania władzy, kryzysy migracyjne i uchodźcze, walka o zasoby naturalne, zmiany klimatyczne, katastrofy klimatyczne, zawłaszczanie ziemi, nadmierna koncentracja ziemi, słabość struktur państwa we wspieraniu rolników, słabość struktur państwa w zapewnianiu bezpieczeństwa żywnościowego i wiele, wiele innych. W każdym kraju dotkniętym zjawiskiem masowego głodu i niedożywienia zestaw tych czynników, które powodują głód, jest inny i oczywiście może się zmieniać. Dlatego nie można jednoznacznie wskazać jednej przyczyny głodu. Określenie przyczyn i wyeliminowanie głodu wymaga bardzo dogłębnych analiz i rzetelności, a także bezstronności w badaniu, co również jest bardzo trudne, ponieważ głód często bywa również przedmiotem walk politycznych albo ideologicznych. Głód pojawia się tam, gdzie jego przyczyny nie mogą być rozwiązywane przez społeczeństwo danego państwa. Potrzebna jest więc jakaś forma aktywności ze świata zewnętrznego, jeśli w ogóle państwo na to pozwoli. Koniecznością jest więc współpraca międzynarodowa, a także zapewnienie zrównoważonego rozwoju, o którym mówi Organizacja Narodów Zjednoczonych.
Wyeliminowanie głodu nie jest więc taką prostą sprawą. Tymczasem, kiedy wielkie organizacje zastanawiają się nad tym, jak pokonać głód na świecie, my też weźmy sprawę w swoje ręce. Nie marnujmy jedzenia. Zadbajmy o nasze wartościowe odżywianie i wesprzyjmy jak możemy organizacje wspierające ludzi, którzy po prostu nie mają co jeść. Niech to będzie taka nasza codzienna misja.